Siemanko, siemanko, z tej strony Bob i witam was w odcinku podsumowującym trz- sezon trzeci Road to dwadzieścia K Challenge. Yy, ogólnie tak, yy, sezon zaczęliśmy, jak yy, właśnie zaczynał się sezon yy, Trophy League, który yy, teraz ma się skończyć za pół godziny, ma się, ma się pojawić nowy, gdzie będziemy zaczynać sezon czwarty. Yy, to wtedy zaczynałem, mając, uwaga, chwila, mając siedemnaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt. Jest to screen akurat z, prosto z mojego tego, yy, mojego filmiku, gdzie nagrywałem właśnie serię z Kasperkowskim. To jest drugi odcinek z mojej perspektywy, bo co prawda pierwszy u Kasperkowskiego był, u Kasperkowskiego był wcześniej, ale yy, u niego nie widać, ile miałem pucharów, więc niestety muszę się sugerować tym, co miałem. Jakowoż liczę, że zaczynałem mając około siedemnaście tysięcy siedemset, więc... Więc skoro mam teraz dziewiętnaście tysięcy dwieście czterdzieści dwa, a wtedy miałem siedemnaście tysięcy siedemset, można łatwo wyliczyć, że wbiłem około półtora tysiąca pucharów w tym sezonie. I jak dobrze liczyłem, jeżeli nawet spadnie się po sezonie te puchary, y, jak z Kasperkowskim, to jeżeli na każdej, podkreślę każdej postaci, którą mamy, bo mamy po trzydzieści pięć, podkreślę po trzydzieści pięć postaci, widzicie, trzydzieści pięć na trzydzieści osiem, to wtedy akurat, oj, wtedy akurat uda nam się zrobić dwadzieścia tysięcy. A gdybyśmy zaszaleli i wbili na każdej postaci dwudziestą drugą rangę pucharkowo, czyli po sześćset pucharów, to mamy dwadzieścia jeden tysięcy. Nawet nie musiałbym mieć Kruka Leonsa, tylko już bym miał dwadzieścia jeden koła. Ech, no i cóż, to jak będzie, to jest jakby pierwsza część, bo film jest podzielony na trzy części. Pierwsza, czyli zakończenie sezonu trzeciego. Yy, druga, która będzie teraz, w sensie za chwilę, że początek kolejnego sezonu. I trzecia, gdzie będę sobie otwierać y, skrzynki za Star Pointsy, czyli takiego Big Boxika i Mega Boxa za Star Pointsy. Jeżeli się udało, a prawdopodobnie się uda, to jeszcze tego Big Boxa za czterdziesty siódmy poziom. No i cóż, y, jakby pierwsza część tutaj się kończy, y, druga za ch-, y, będzie za chwilę, także no, y, widzimy się w następnej części. No i witam Was już w części drugiej, czyli zakończenie sezonu. I widać, schodzimy już Penny, Jean, Ems, Carl, B, Bo, Pam, Sprout, Nita, Tick, Bibi. tysiąc dwadzieścia Star Pointsów. Nie jest to oczywiście mój rekord, bo rekord był o wiele większy, ale zawsze coś. To odbierzemy. I free items.
A, token doubler. Poza tym jeszcze punkty do Surge'a, punkty do Gale'a. No dobra, mamy co mamy. No i git. Horus Bo w ogóle. Ło. Chciałbym mieć tego skina. Dobra, także no, zobaczmy, jakie mamy misje. dwunastu przeciwników na niej i trzy gry na Brawl Ballu. Hmm, wykonalne, wykonalne. Będzie ten Big Box, dobra. Także widzimy się później, jak już oczywiście yy, damy radę. W sensie ja dam radę uzbierać sobie te misje. Więc widzimy się później. Dobra, i widzimy się po krótkiej chwili, bo stwierdziłem, że nagram, jak jeszcze robię te całe y, misje, żeby nie było. I ogólnie już zaraz mam zrobione. Teraz muszę zagrać jedną rundkę na Brawl Ballu. Jaka to jest mapa taka? Mhm. I weźmy sobie na nią może... A Surge'a zaryzykuję. Wezmę tego Surge'a, bo może będzie ciekawie. Będzie to ostatnia giera, a później poczekam, bo może Kasperkowski będzie chciał nagrywać. Co wtedy sobie razem to nagramy. Opening. Uuu. Uuu. Dobra. I... Upgrade. Mamy upgrader. Upgrader, upgrader zawsze lepszy. Ło. Użysz ty. Ty miałem Houston problem. Houston jest problem. Trzymaj. Jezu, co ty, geniuszu, robisz? Jest ziomek. Matko jedyno. Czemu ja mam takiego głupiego bło, który zamiast patrzeć na zagrożenie, patrzy na to, czy zginął? No, no nie, oczywiście nie, bo po co? Nie mogę nawet dojść do tej chińskiej bramki. No i przegraliśmy, bo oczywiście nie umieją dostać dobrych ludzi. No, szósta, szósta i ósma, a do nich dziesiąta. No, świetnie. Świetnie dobieracie po prostu, świetnie. Po prostu tylko was pochwalić. A spadaj, bo ja z tobą nie gram. Jak ty nie umiałeś patrzeć, czy, czy jest przy bramce, czy nie, to sorry bardzo, z tobą nie gram. Jesteś po prostu głupi. O, tego chociaż mamy na Star Powerze, świetnie. Co nam daje Star...
Mm, będzie znowu padnięty. No wiedziałem. Więc to my nawet nie umiemy pokonać najzwyk- najprostszych postaci. Na przykład takiego Gina, który jest... O, do rozwalenia. E, gościuwo, spadła. Jezu. Co za głąby. No, chom jest skończony. Dobra, przynajmniej mamy ulta, ale dobra, pokonałem ich chociaż. Szkoda tylko, że ja to musiałem Nani robić, bo miałem misję, żeby pokonać dwunastu przeciwników Nani, ale stwierdziłem, że nie chce mi się jej robić. No jak to wpadło? Toś to nie miało prawa wpaść. Żadnego prawa to nie miało wpaść. Jezu, no. Ja mam misję zrobić, to nie. Nie mogłem prostej rzeczy zrobić. Spadaj, ziomek, nie macie. Dobra, ulepszenie. Dobra, dawaj. No jak to mnie dotykało? To, to nie, nie tykało mnie w ogóle. Hello. To mnie nawet nie tknęło, więc jakim cudem ja padłem? Dobra, padł. Jezus, no. Bum, bum. Jezu, naprawdę musiałem to akurat podnieść. No i oczywiście, druga przegrana nie może. Patrz ta. Przed nagrywkami szło idealnie, po prostu wszystko szło ideolo. A jak nagrywam? Nie, musi być minus, oczywiście, bo nie mogą dać normalnie. Jezu, Colt i Barley na Piper i Pam. I Rico jeszcze. Jezus. Czy wy może ta z łbem dobierać, a nie jakiś debili, podkreślę. Serio, patrz ta. Chociaż znowu przegram. Nie, widzę się po, nagry... po tym jak wygram, bo to nie ma sensu. Dobra, chyba już to mamy wygrane. Tak, oczywiście. Ale musiałem się namęczyć jeszcze na duo. Przepraszam, solo. I w końcu się udało. Mamy trzy na trzy. Co prawda miałem jeszcze zrobione, ale whatever. Dobra. Także no, dwieście sześćdziesiąt mamy. O, to spoko. Dobra, to otwieram tak, big box.
Trzy itemy. Czekaj. Jest Surge, jest Gale, jest coś świecące. Pytanie, co to jest? Jest kruk! W końcu! Mam drugą legendę! Jest! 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 Nareszcie! Ile żem się naczekał na ta druga legenda, matko jedyno. Musiałem dziewiętnaście tysięcy dwieście pucharów wbić, spaść po sezonie jakieś trzysta pięćdziesiąt. I w końcu to mam. O mój Boże święty. Jest ja na zawał chyba zejdę zaraz. Czekaj. Screen jest? Jest, dobra. O matko. Chryste Panie, co tu się stało? Co tu się stało, to nie mam pytań. Mam kruka. Mam w końcu drugą legendę. I to jeszcze ten kruk po, po remodelu. Jezu. Ile ja żem się naczekał. Ja jeszcze i tak kupuję Big Boxa, żeby sobie go wymaksować. Dobra. I Mega Box. Ja na nic nie liczę. Mamy Surge i Crow. A Gale, do Gale'a mam już full? Mam. Możesz. Dobra. Ulepszamy. Ja nie wierzę. Dobra. No i tym akcentem myślę zakończę ten odcinek. Yy, trzecia część przed chwilą była właśnie, jak otwieram skrzynki. Więc się cieszę. No i cóż, yy, trzymajcie się. Yy, pamiętajcie o lajku i subiku z dzwoneczkiem. Wpadnijcie do kolegi Kasperkowskiego, mimo że go nie ma dzisiaj. I tak wpadnijcie, tak żeby było. No i cóż, trzymajcie się, nara!